E! Tapsa wpierdoliłem, zaraz się skończą. Nie, dalej mogę. Dobra, wpierdoliłem tapsa, czuję się pewien. A kurwa! I przeżyłem tu półtora godziny.
Dobra, wyjmij kurwa tego kija.
Dobra. Dobra, walę magika. Co jest kurwa? A na chuj kapeć jest kurwa jakimś przedmiotem kluczowym, powiedz mi. S badaj. No nie no, zwykły kapeć kurwa.
Ujebany trochę, to może coś oznaczać. Weź przybliż do środka. Grzyby jest?
Nie no, kurwa, nówka sztuka.
Nie wiem, poszukaj jakichś itemów.
Na resell pójdzie.
Ty masz tego, masz tego drugiego klapka na łóżku, widzisz?
No szukam. Jest!
Weź go.
No na to, że czegoś tu bra... No, e, działaj, no. Przytrzymaj.
Co jest za głupota?
Otwórz drzwi.
Chciałbym tu nie patrzył na twoje miejsce, ja nie mogę.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi. O.
Sama się otworzy.
To jest, do tyłu patrz. Tutaj na te lustro patrz. Wszędzie sobie zamknięte.
Idź, idź do niego?
Nie, weź, weź się wpierdol w te lustro po prostu. Weź się w te lustro, w te lustro się wpierdol po prostu, Andrzej. Wieb się w lustro.
Nie mogę. Dobra, idę do niego, on jest za mną.
Chyba nie.
O! A! Kurwo!
Kurna, się zesrałem.
<laughs> Ale się zesrałem.
Ej, jak odruchowo garden, przysięgam, ja tego nie, nie panowałem nad...
Włącz na niańkę. Dobra. Dolores, kurwa, sorry Dolores. <laughs> Weź spierdol lepiej tam. Ło kurwa mać!
To pudełeczko co leżało? Okej.
Tutaj byłeś?
Tak, tu zostań się obudziłem.
Zesrałeś się w łóżko, no to ciota.
No, zesrałem się, kurwa. Ja pierdolę!
O pierdolę! O kurwa!
Kurwa, ale murzyn! Dobra. Spieram przed murzynem.
Dobra.
Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Wy, dalej.
A! Co tu kurwa robi murzyn? Wypierdalaj! Trzep, szukę trzep na nich!
Lewo!
Lewo!
Jest!
Trzy, jest!
Było!
Otwieraj, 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 otwieraj!
Otwieraj, otwieraj to. To nie to, to nie to!
To? Które to?
To!
Śmiech grzyba.
Zamykaj, zamykaj.
Wypierdalaj! Czekaj, do czego miałem iść? Transit Wing dwa. Czyli skrzydło jakieś, yy, łącznik.
Po korytarzu. O, to jest Rakan. A. To on na ciebie poluje.
Idę za nim.
<laughs> Za murzynem pójdziesz, skoczysz w bieg w ogień.
No.
Dobra.
Odwracam się i za mną jest murzyn. Jak chuj. Innej opcji nie ma. Wiedziałem, kurwa! Przewidziałem cię, szmato murzyńska! Miałem drzwi do tego.
O, oko!
Gdzie oko?
Na drzwiach.
O.
Weź spal to oko, kurwa, przypal je.
Mórz. Juruj się. <laughs> Jaki murzyn akurat wyskoczy, to chyba walnę bona pod siebie, bo mi się zbiera akurat bon.
To kul mu, kulę mu zapierdol, już nie będzie łoził.
No chyba ten młot nie wiem, ale się bezpiecznie z nim czuję. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Kurwa! Spierdalaj ode mnie! Wypierdalaj! Ten młot nie wiem, ale się czuję.
Mordę, patrz mordę. Patrz.
Ja pierdolę! Kurwa! Spierdalaj ode mnie!
<laughs> Jaki śmiech.
Widzę, że pauzowanie, widzę, że pauzowanie. Czekaj, czekaj, ale stój chwilę. Dlaczego ty zawsze biegniesz do boku?
No ja pierdolę, się nie chcę drzeć, kurwa nawet. Spierdalaj! Sorry! Ej, dobra, dobra, on jest blisko, on jest blisko, on jest blisko! On jest blisko! Nie odwracam się! Zapalniczka mi zgasła! Jednego chyba.
Idź tam.
Co tędy było?
Co może nam iść, debilu?
No tak, on tu się zrespił. A nie. Gdzie się zrespił? Gdzie on jest? Ej, dobra! Dobra, za blisko jest teraz! Nie! Nie, proszę! Proszę! Kurwa! Gdzie on jest? Ej, dobra! Blisko jest teraz! Nie! Nie! Proszę! Proszę! Kurwa! <laughs>
Musisz tam iść, musisz tam iść, musisz tam iść.
No i teraz w piździe jesteś. Stój tutaj.
Kurwa.
A wychodzić na prawo, Andrzeja Szurmu od razu, wiesz?
Nie świeć latarką! Psycholu.
Na prawo od razu. No i na prawo, na prawo od razu.
Pizda. Tak.
No.
Pizda, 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 pizda.
Essa! O!
Zamknij, zamknij te drzwi.
O, i teraz do fajnego miejsca dojdziesz. Się.
To, tutaj twoja mama, tutaj twoja mama dziewictwo straciła.
<laughs> Właśnie.
O kurwa mać!
To było straszne.
No mówię, nawet łóżko w piździe ma.
Weź mu zapierdol hita jeszcze na dobro, żeby kurwa.
Pobudkę mu zrób.
Do, do myli...
Chyba tam.
Do Melizji kurwa, do, do, kurwie dosyp.
Ona go powstrzyma chyba, wiecie.
Nie. Rady.
O kurwa!
Mówiłam! O kurwa.
Go, goła babka! Ty, a ty chyba nieboszczyków kurwa do góry teraz dajesz, wiesz?
I zostanie jeden. Właściwy. Jeden pierdolony nieboszczyk.
Ale jakby, bo ty się zrespiłeś tam od razu koło nich.
No tak.
Weź tam idź.
No ale patrz.
Co to w ogóle za wesoła gromadka była?
No patrz, jakieś białasy jebane.
<laughs> Byli może nie zaraz są bielasi, białasi, tak?
One, one...
Żeby pokazać, ale patrz, był jeden murzyn, to jest parę, parę białasów.
To patrz. Pomiędzy nimi przejdę.
Ale na to.
Kliknij winda.
O. Schodami w dół.
Albo...
Uuu, mamo.
Szybani.
Uuu. Ale masz fiuta. <laughs> Eee! No chyba was pojebało! No chyba was pojebało!
Ej, weź się odwróć, odwróć się.
Nie!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Tym.
Aj, pan.
Odbiję to.
Idź tam na koniec.
Czekaj. Sprawdzać nic tu nie ma fajnego. Żadnych itemsów. Siedź, jakby się kolano trzęsło na niej, to też byś kurwa zrobił wszystko, żeby nie iść dalej. Może nie wszystko.
Co ja bym mógł? No może proszę, wy macie kurwa samochody, nie? Wy, wy tutaj do nas podjedźcie.
Może, może mój stary mnie podwiezie połowę drogi, a... Aaaa!
<laughs> Zamykaj drzwi, kurwa! Chyba lepsze to niż, niż Andrzej przed babką, tak?
Nie, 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 babka była mniej straszna.
No jak kurwa, babka była chuj straszna.
Babka była mniej straszna od murzyna o kulach.
<laughs> Nie, to kurwa słyszysz siebie?
Przypadkiem?
No i chuj.
Gdzie miałem iść?
Nie wiem, masz przejebane.
Do schody do piwnicy.
Aaaa! Kurwa! Nie! Nie! Nie!
Kurwa goryl jebany!
<laughs> Co?
Patrz na swoją mordę, patrz na swoją mordę, jesteś...
No, no, jestem.
Patrz na swoją, patrz na swoją mordę.
No.
Do schody do piwnicy.
O, jest kluczyk.
O, twój main, Velo.
Control room. Sterownia, gdzie to jest?
Co jest?
To jest z was?
I petarda za oknem była.
<laughs> Nie. A to petarda była, kurwa.
Kule by utknęły pomiędzy rurami. Nie dałby rady.
Gdzie spierdalać? Prawo czy lewo?
Lewo, lewo, lewo.
Na pewno?
To.
No.
Gdy wyjdzie w prawo, ja pierdolę.
Pra...
Nie.
To nie są.
Wyczuwam czarnucha. Wy, wyczuwam tutaj pana czarnego, ciemnego. Pana chuja, cwela, o kulach.
Ciemny sklep, tak zwany.
Zamknij drzwi.
A teraz się odwróć.
Wiem co będzie, przewidziałem ich, kurwa.
Co?
Będę musiał spierdalać przed murzynem do windy. Jak nic. Skrypuję i ten. Ja pierdolę! Ta, do murzyna idę. Gdzie właśnie chłop na moich oczach wpierdolił się tu przez okno.
Spójrz na tą babkę. No troszeczkę ją ten murzyn udusił, nie powiem.
No tak z lekka ją przydusił, chyba lubi B D S M.
A to jest chłop, to jest chłop przecież.
O kurwa, to lubi gejowskie B D S M.
Szukaj, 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 szukaj.
W tych otwartych pralkach patrzę, bo tu...
Jest. Mam.
Czytnik murzyna.
W chuj mi się nie podoba ta piosenka, co była przed sekundą.
To ma piosenka.
Znaczy ten dźwięk. Spotkam Murzyna. W takich ciasnych korytarzach to się chyba zesram. Wyobraź sobie grać to...
Tam.
Zesram. Wyobraź sobie grać w to z klaustrofobią, nie? Działaj, proszę!
O kurna, co tu się dzieje?
Albo jest przeciążenie, wy... Wypierdalaj! Kurwa!
Klikaj, klikaj, klikaj.
No i chuj.
A czemu się nie działa?
On do ciebie idzie, Andrzej, aby co?
No wiem, ale... Muszę go wyminąć.
To spierdalaj!
Czemu jest tak głośno?
Jeszcze jednego wyjmij.
No, Murzyna nie ma już.
Jest, na pewno jest.
Nie ma. Nie stresuj mnie. Murzyna nie ma, nie ma złego pana już.
O, nie, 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 nie wyciągaj kolejnego. To zaraz tu będzie.
Nie ma złego pana o kulach. Nie da się już.
Wciągaj.
Nie ma złego pana o kulach, Blaze, nie stresuj mnie. Nie ma go już. Czarny pan poszedł.
Spierdalaj! O kurde.
Pierdolę sobie Pringlesa.
Chuja widać, Andrzej. <laughs> Nagle zmieniała się mina.
De detonacja teraz.
Kucaj, kucaj, kucaj idź, kucaj. Ale mam bupsy.
Wow, ale pups. Wow, ale pindo.
Ale dupa.
Wow, ale dupa. Mogę powstrzymać? Trochę niemowy. On
Siemano mi.
po mnie? On po mnie!
Chyba po ciebie.
Ale kurwa, pokraka jedna.
Kurwa! Ej, on jest szybki! Gdzie mam spierdalać?
A ci się ręka trzęsie.
Do jakiegoś pokoju.
A! A!
O kur... O kur...
Andrzej.
Kurwa. Chuje widać.
No, ja też nic nie widzę. Coś z nim przejeżdżał, czy co? Póki co jest w miarę przyjemnie, tylko że... <gasps> Gdzie jest Murzyn o kulach? Gdzie jest Murzyn o kulach? Gdzie jest Murzyn o kulach? A! Nie! Dobra, dobra, ej, Murzyn! Murzyn, ja żartowałem! Nie! Ej, dobra, jest szybki, ja go słyszę! Dzięki za info.
Idź w prawo, Andrzej, wiesz?
Też tak mi się zdaje.
Chyba tam musisz iść, ale tak, tak mi się tylko wydaje. To jest jakiś biały tak.
Full pizda!
No zostawili cię. Dobra i...
Gdzie ja teraz mam iść?
Do tej windy idź.
No, ona się rozjebała. Jeszcze raz próbować?
Może się
Nie, bo ona nie działa.
No zobaczymy.
No, zaraz mogę wychodzić, a jak kliknę... O!
O.
Dobra, czyli jednak to był bug.
Rozjebała.
To ale kliknąłem B, jak ja miałem piętro kliknąć?
Nie wiem.
Basement, nie, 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 absolutnie nie wracamy! Kurwa! O, jebią się, słyszysz?
Wiesz?
Jebią się. Co to może? On mówi, że kogoś jebał.
Na suficie jest.
Teraz wyjdę i on będzie, nie wychodzę stąd. Nie ruszam stąd pizdy.
Zobacz do góry.
Patrz
Zobacz do góry, Andrzej.
Zobacz górę.
do góry.
A.
E. Już miałam nadzieję, że Spidermana.
E.
O!
O dobra, to było straszne.
A to nie Murzyn, a to bar, ale niger, ja pierdolę.
O Jezu.
Ale potężny czarnuch.
Pseudonim Sokoła.
O Boże. Lepiej trzymać to teraz w dłoni.
No to na chuj to puszczasz.
No!
Nie patrz do góry, kurwa. To weź to.
Ej, latarka!
Latarka! Pojebało go.
Nie no, jak on nie weźmie tej latarki. Nie no, debil, mamo, debil. Są stópki jeszcze, on nie ma latarki, no chyba że nagle będzie w łapie.
Nie można ska...
No, masz przypał, kolega tu już był.
Ja się za nim.
O, coś jest za nim.
Czy to jest jakiś clown, kurwa? A nie.
O, muszę się wyjął.
<laughs> Jak się odsunął.
No, pomidzie jeszcze to oczko, kurwa.
Czemu?
O, ja pierdolę. Eee, za mną jest chuj z plazmy. O, prawie.
Nie.
O, jest mój dom.
O, w domu jesteś. Skończyłeś, skończyłeś tego. Skończyłeś, Andrzej, już. Prawie. Ty chyba skończył.
Weź kasetę. Kasetę masz pod nogami.
<laughs> pięćdziesiąt trzy procent.
Wow, pięćdziesiąt trzy. Wiecie co? <laughs> Jeśli się to nie podoba, mimo że ja w to nie gram. <laughs>
Co, zobacz, co jest na kartce, znaczy tak.
Podejdź do obrazka, który jest na ścianie. Lucy, uśmiechnij.
Słyszycie pukanie?
Kto, kto puka? Tak.
Powróć.
Ładna łapa. Może...
Ja bym się tam nie patrzyła, wiesz? I po co tam idziesz? Jesteś jak walona postać z każdego horroru. Wiesz, że możesz iść i tam umrzeć, ale zamiast pójść w drugą stronę, ty idziesz prosto tam, gdzie coś się dzieje.
I...
Nawet.
Idź do tamtego pokoju, gdzie mia... Oho! Tu chyba nie miałeś.
Nie ma, kurwa! Przeciąg!
<laughs>
Przeżyć.
Musisz przeżyć na pewno.
Ja!
Dobra. Blaze rób klipie D Z W.
A! Co jest, kurwa? Ale to jest szpetne!
Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Kurwa, zamknij te drzwi.
Przed mordą mu się zamknęło.
Kurwa!
Awatar. O! Jakie ładne światło, jak w burdelu.
O. Ledy ładne.
Ładne, ładne.
To chyba jest jednoznaczne. No.
Mi się może.
Dobra, otwieraj.
Dobra, otwieram. O, no i chuj ją znarkotyzował.
A... Nie.
A!
Flashuj.
A! Dobra, kurwa.
Co to kurwa było?
Co to był za wykręt jebany?
Ta... Najmniej Paweł Lubi skończyli gierkę.
A!
Idź tam i flashnij. Teraz flashnij.
Kliknij, kliknij.
A! Wypierdalaj! To nie mój.
Prawo. Flashnij teraz. Weź zapalar na na początku.
Który i tak nie działa.
O kurwa!
Będzie. Nie ma. Ha! O kurwa mać.
O!
Nie strasz, kurwa. Kurwa, meine Nauten. Ja pierdolutyn.
Zamknij drzwi.
To jest najwyraźniej goli sobie pizdę.
E, woda.
Chlub do wody. Będą zawody.
Co, on się idzie kąpać, kurwa, tej wody? No ja sobie idzie kąpać.
Idzie na sexy banko.
Duch ci, duch ci, kurwa, przygotował zajebistą wodę, no.
Przygotowała ci zajebiste kąpielisko. I... O, ale Bona wyjebała. Kurwa, o.
Jebać ci.
Jebanko z duchem.
Kurwa. Z nieletnią?
Kąpanko z nieletnią. Trochę, trochę... Nie, nie, nie wypada. Ale lateksowe kostiumy, widać, że lubią B D S M. Jakie kurwa jęki.
Co ty mówisz?
Lucy jebie.
Nie no, z małolatą?
Dobra, krew zniknie i takie... No Lucy odpierdala.
To jest historyjka, jak Lucy się zajebała.
A co, ona w skar skręciła?
Nie. To miała przy, przy ten przypiść.
Nie, to Opierdalał pęto.
Kurwa się poplułem. Opierdala pęta przypiździowi.
Tak to było.
O, rozjebała sobie szczenę.
O.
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 No i mam, koniec. trzydzieści siedem, mówiłem.
Koniec rozdziału Lucy.
Jak, jak mi kurwa przykro, naprawdę. Przecież tędy się do niego.
A nie, tam jest piwnica, okej.
No to było straszne, no już nic mnie nie ruszy po tym, co widziałem. To nawet mi pisało, że może gdzieś tu w pobliżu jest drabina, a nie kurwa, że ją co. Ale się kurwa przestraszyłem tych kwiatów jebanych. Dobra, teraz mi serce zakuło kurwa trochę.
Nie no, nic mnie nie... <laughs> Nie no, nic mnie nie wystraszy tymczasem kwiatki.
Dobry, ja nie jestem. Się udało.
Może jak to odpalisz, to będziesz miał tam ten.
O, kuby się wyjebał.
O kurwa.
Ej! To chyba mm, nie powinno tu być.
Tego kurwa? Tego kurwa nie było.
Ale kurwa, oni mają supermarket w chacie.
<laughs> Chłop ma walone.
Pomyśl jeszcze raz.
Może gdzie indziej mieliśmy.
O kurwa. Czyli są otwarte pierwszy raz w życiu.
Bo, so... Bo Soraka wyleczy, wyleczy Lucjana czterdzieści razy, zanim zabiję go.
O kurwa.
O kurwa. Wiesz, co to jest?
Tak.
Wbijam.
Loading screen.
Co tu się odkurwia? O chuj. Chuj dupa cipa. Spierdalaj stąd. Nie ma opcji. Nie ma nawet opcji. Nie ma nawet kurwa opcji. A!
Ja pierdolę!
Co jest kurwa? <laughs> Co jest kurwa?
O kurwa.
Venom.
Chuj ze szramu.
Tak, i modli się, kurwa, jest no.
Ej, mam uciekać czy co?
Chyba da.
To smoła!
Na pewno.
Ej, dobra, mam uciekać, nie wiedziałem o tym.
To gigant, giga czarnuch.
Giga niga, no. Po puchach jebany menel jakiś tu kurwa grasuje. Nie wiem, no nic co to robi, co to robił twój ojciec.
Co jest?
To się zapierdala w te drzwi.
Bo tam jest przecież ten, kosmita. Z którego musisz uwolnić.
No nie wiem, czy chcę go uwolnić.
Idzie. Dawaj tam.
O.
Już o! A!
Kolejne drzwi.
Na te drzwi.
O kurwa!
Ale malarz, weź na niego podejść, weź.
A, e, ty chuju! No pracować, kurwa, białasy jebane.
O, tego mówię.
Pracować, kurwy, pan idzie. Co jest? Nie mogę dalej.
Czarny pan.
Możesz?
Czarny pan idzie.
Ty Andrzej, skąd wiesz, ale co byś, co byś zrobił, jakbyś się dowiedział, że twoja postać jest czarna? Co tak może być?
No to byłoby nie, niezła lipa.